Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na mecz półfinałowy Ligi Europy, gdzie zmierzy się A S Roma z Bayernem, z Bayernem Leverkusen. Ten mecz odbędzie się jedenastego maja o godzinie dwudziestej pierwszej na stadionie Stadio Olimpico w Rzymie. No tutaj kontuzjowani zawodnicy A S Romy to jest Karsdorp, Kumbulla, no i w Bayernie Leverkusen Lunei, kontuzja pleców, no i Patryk Schick, kontuzja pachwiny. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu. Kto tu wygra, czy A S Roma, czy Bayer Leverkusen. Widzimy się po pierwszej połowie meczu. Ja będę grał A S Romą.
Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Widzimy teraz na ekranie jedenastkę gospodarzy. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Widzimy skład Bayeru Leverkusen. Ci piłkarze rozpoczną mecz. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie. Bo popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Aj, aj, aj! Sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Florian Wirtz jest coraz bliżej pola karnego. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Zbyt czytelna ta centra. Partner... Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Czy otworzy wynik spotkania? Broni, lecz to nie koniec akcji. Błąd i strata może być bardzo kosztowna. Zamykają go teraz rywale. Ciekaw jestem dzisiejszego występu Paulo Dybali. Argentyńczyk bez wątpienia jest znakomitym piłkarzem. Pellegrini! Uwaga, piłka w grze! Tak należy przejmować piłkę przy wrzutkach, nawet pod presją. Zagranie na dobieg, popatrzmy. I wślizg w szesnastce, tym razem ryzyko się opłaciło. To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego, tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Abraham. Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Florian Wirtz. Florian Wirtz? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić.
No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. To może nam otworzyć wynik. Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane.
Przejmują teraz piłkę. Gracze Leverkusen krok po kroku coraz bliżej bramki. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Zamiast kary indywidualnej tylko upomnienie. Musi teraz mieć się na baczności. Uwaga, będą prowadzić! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Abraham. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Mamy pierwszą bramkę! Chyba nikt tutaj nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając po przebiegu gry, kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Paulo Dybala.
Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców, ale no właśnie.
I Pellegrini. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Na razie dwa zero. Brawo, dobrze w obronie. Gini Wijnaldum. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. No, teraz naprawdę zanosiło się na gola, ale obrońca w porę interweniował. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. To może być groźne. Będzie kontra?
Czy to będzie dobry strzał? Proszę bardzo, strzał był całkiem groźny, ale widać, że nie spanikował. Zrobił, co do niego należało. Dobra interwencja. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie.
Entra in campo con il numero quattordici.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Czyli to będzie rzut rożny. Wrzuca piłkę przed bramkę. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Pewne wejście we własnej szesnastce. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie A S Roma prowadzi z Bayernem Leverkusen dwa do zera. Zrobimy sobie tutaj zmianę. Wrzucimy sobie El Shaarawy, wejdzie sobie za Pellegriniego i Belotti za Abrahama. No i możemy jeszcze dać Maticia za Cristante. I tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie A S Roma prowadzi dwa zero.
Lascia il campo con il numero nove Tammy Abraham,
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
con il numero quattro Bryan Cristante. In campo con il numero undici Andrea Belotti, con il numero novantadue Stefano El Shaarawy e con il numero otto Nemanja Matic.
Piłka do Belottiego. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Schick. Doskonała piłka za plecy obrońców. Tak, bramka! Jest jeszcze życie w tej drużynie.
Gol del Bayer Leverkusen con il numero diciannove Moussa Diaby.
Nie poddają się. Jeszcze będziemy mieli emocje w tym meczu. Proszę być pewnym. Bayerowi wystarczy jedna bramka do wyrównania. Czy będzie z tego remis? Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
Dybala. Ale może teraz będzie szansa. I jest! Tak jest! Gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Ha segnato la formazione di casa con il numero novantadue Stefan El Shaarawy.
Mamy więc trzy do jednego. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Piłka podana do Demirbaja. I strata. Fatalne zagranie. Uderza na bramkę. Rui Patricio bez problemu. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Dobra teraz obrona bramkarza.
Avvicinamento nelle file del Bayer Leverkusen
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Robert Andrich.
No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna.
Con il numero ventitré Adam Hložek.
Karny. To może dać im nadzieję. I gol! Pewny strzał. Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Ha segnato il Bayer Leverkusen con il numero venticinque Ezequiel Palacios.
A więc mamy trzy do dwóch. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę... I mamy gola! Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero undici Andrea Belotti.
I po tej bramce jest cztery do dwóch. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować.
Gol del Bayer Leverkusen con il numero ventitré Adam Hložek.
Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa! Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy.
I oto przy piłce Dybala. Dybala, szansa! Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Ha segnato
Szalony mecz. pięć do trzech.
con il numero ventuno Paulo Dybala.
Patryk Schick. Jest próba strzału. Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Teraz krótkie rozegranie. Piłka znowu wyszła za linię końcową. Rzut rożny. Bez dośrodkowania tym razem. Demirbay ma piłkę. Szansa na kontakt! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Co teraz? Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone.
Ha segnato il Bayer Leverkusen con il numero quattordici Patrick Schick.
Czyli będziemy mieli bombową końcówkę. Jednobramkowa przewaga. pięć do czterech. To już chyba ostatnia szansa w tym meczu, by zawalczyć o remis. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Chyba będzie gol! Dobrze obroniony strzał. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza że wszystko zrobił naprawdę dobrze. Wszystko poza strzałem.
I oto przy piłce Dybala. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Paulo Dybala. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Ibanez.
Spinazzola. I oto przy piłce Dybala. Co teraz? Słyszy presję trybun. Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
I próba strzału. Gol! Umieścił piłkę w siatce.
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko.
Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna. Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
Florian Wirtz? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem.
Abraham. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Mamy pierwszą bramkę! Chyba nikt tutaj nie spodziewał się tak.
Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców, ale no właśnie.
I Pellegrini. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch. Czy to będzie dobry strzał? Proszę bardzo, strzał był całkiem groźny, ale widać, że nie spanikował. Zrobił, co do niego należało. Schick. Tak, bramka! Jest jeszcze życie w tej drużynie. Dybala. Ale może teraz będzie szansa. I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi. Dobra teraz obrona bramkarza. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa. To może dać im nadzieję. I gol! Pewny strzał. Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. Ciekawie rozwija się ten...
No i koniec meczu. A S Roma wygrywa z Bayernem, Bayernem Leverkusen sześć do czterech. No oczywiście rewanż będzie osiemnastego maja o godzinie dwudziestej pierwszej na stadionie Leverkusen. No i tu oczywiście wyłoni się finalista, tak? Kto zagra w finale? Czy A S Roma, czy Bayern, Bayer Leverkusen? Zawodnikiem meczu, yy, moim zdaniem zasługuje na, na miano zawodnika meczu Paulo Dybala, ale cała tutaj drużyna harowała. No, cały zespół ładnie zagrał. Takie są statystyki po tym spotkaniu. Jak się Wam podobało spotkanie, oczywiście to możecie napisać, jakie się Wam bramki podobały w tym meczu. Zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, jak uważacie. No i trzymajcie się i do usłyszenia.